W dzisiejszym odcinku zmienicie swoje myślenie na temat porażki i błędu. Będziecie popełniać je jak najczęściej i jak najszybciej. Hm.
Zaczynamy.
Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Chyba za głośno. Codziennie o siedemnastej publikujemy... O, popełniłem błąd, to dobrze, bo trzeba jak najczęściej. Codziennie o piątej trzydzieści z samego rana. Wiadomo, publikujemy jeden odcinek, który będzie dla was inspiracją na dany dzień, tak zwane szybkie espresso.
Przepraszam, zacząłem od tyłu. A nasze perliste głosy sprawią, że ten dzień będzie lepszy od poprzedniego.
Poprzedniego. Kolejny odcinek, który trwa tak niewiele, a daje tak wiele.
Dokładnie.
A, stuknijmy się jeszcze raz. Dobra.
Jak moje latte z pokłaka.
Thomas Edison.
sześć kilo tłuszczu w ciągu roku.
Pamiętasz, ile Thomas Edison podejmował prób, żeby wynaleźć żarówkę?
siedemset pięćdziesiąt trzy.
Pięć tysięcy. <laughs> Też popełniłeś błąd. Ale dzisiaj temat błędu.
Tak.
Dlatego, że podjął tych pięć tysięcy prób, czyli błędów, i odkrył, jak nie zrobić żarówki.
Podjętych.
Dopiero odkrył, jak ją zrobić przy pięciotysięcznym razie. Czyli miał pięć tysięcy razy i wiedział, jak nie robić żarówki.
Tak.
Cóż za pozytywny przekaz z porażki.
Czyli błęduj, błęduj, błęduj. Dojdziesz do właściwych, świecących wniosków.
Tak, tak. O to chodzi, że im częściej popełniamy błędy, tym szybciej możemy się zmieniać, uczyć.
Tak? Tak.
Jeżeli cały czas stoimy w okopach i boimy się ruszyć, bo boimy się popełnić błąd, no to nie, nie rozwijamy się.
Tak.
Potrzebujemy ruszać się, zmieniać kierunek, popełniać błędy i szybko z nich powstawać. I to
To się nawet tak mówi, jaka piękna dziewczyna otworzyła buzię, żeby coś powiedzieć i czar prysł.
błąd. I następny, <laughs> następny research, tak?
A tak mogła ćwiczyć wcześniej, a to małomówność później nie służy.
A.
No. Trzeba się nabłędzić, nabłędzić później i mowa kwiecista.
A, tak, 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 tak. Właśnie, nagrywać jak najwięcej odcinków, żeby każdy był lepszy.
Tak.
Błąd, błąd za błędem i potem <laughs> wychodzą lepsze. Fail often, fail fast, jak mówią Amerykanie.
Wytłumaczyłeś mi...
Popełniaj błędy często i szybko, czyli wyciągaj z nich wnioski i działaj.
Tak.
I to jest też technika w startupach, w biznesie.
Tak.
Kiedy szukamy jakichś pomysłów, mamy dużo iteracji, zmian, popełniamy błędy, ta, ta, ta kampania nie działa, ta kampania nie działa, ale to robimy szybko, a nie przygotowujemy się miesiąc do wielkiej kampanii, pół roku i potem wielka klapa i przez pół roku zanalizujemy, co nie wyszło.
Tak. Tak.
Codziennie nowa mała kampania.
Jeśli... Ty, jeśli analizujemy.
O.
No nie, bo kłopot... Super sprawa z tymi twoimi szybkimi błędami, szybkimi działaniami polega na tym, że trzeba do tego, z tego wyciągać wnioski dobre, nie?
Tak, szybko. Plan, działanie, refleksja, wnioski.
Czyli błęduj. Ta, o, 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 o.
Plan, działanie, refleksja, wnioski. Plan, działanie, refleksja, wnioski.
Tak, korekta, korekta. Te wnioski, ta, ta.
I, I cały czas jesteśmy lepsi. Wiem, to nie zadziała, to nie zadziała, tylko właśnie potrzebujemy tempa, tempo, tempo, tempo. Dlatego nagrywamy codziennie, żeby poprawiać każdy odcinek był lepszy.
No i pijemy hektolitry kawy, bo tak to by się nie dało.
I co nam to daje? Buduje to naszą pewność siebie.
Tak.
Paradoksalnie, popełnianie błędów i szybkie wyciąganie z nich porażek buduje naszą pewność siebie.
Dlaczego? Zwalcza perfekcjonizm.
Tak.
Zwalcza perfekcjonizm, bo nie czekasz na idealny moment, tylko działasz, no nie?
Tak.
Oszczędza czas. Nie staramy się robić wszystkiego perfekcyjnie, więc nie tracimy czasu na stanie w miejscu.
Tak.
Działamy kolejnie, idziemy do przodu. Mamy więcej zwrotności. To się mówi agile'owo jesteśmy, zarządzamy czymś, nie? I tak zwinni jak motyle.
Zwinni jesteśmy wtedy. Tak, zwinni. Jeden dzień żyją, ale można by znaleźć przykład.
<laughs> On, on tak, popełnił błąd i <laughs> następny, następny.
Intensywnie choćby jeden dzień.
Jeden dzień błędy.
Jeden dzień.
Tak.
Czyli albo do końca dnia, albo cię nie ma.
W biznesie jest to jedna z najbardziej lukratywnych strategii właśnie.
Się.
Działanie szybko, wyciąganie wniosków i do przodu,
Korekta do przodu. Działanie, błąd, korekta do przodu.
ale i tyle.
Ale powiem ci, że w domu to też.
Właśnie, gdzie to można teraz zaaplikować? Weźmy to tak i rzućmy tym o ścianę różnych możliwości.
Ja, jako posiadacz karty dużej rodziny, powiem przy dzieciach.
Mhm.
Zaczęliśmy edukację domową rok temu, kończymy teraz rok, no nie?
Mhm.
I widać, jak bardzo w szkole nie wolno się błędować, mylić.
A w domu?
Nie, ale czekaj, na razie szkoła, a zaraz w domu powiem, o czym w domu oczywiście też się nie wolno mylić, to.
No tak, no bo zgłosisz się.
Ale w szkole, no nie? Zła odpowiedź, faja! Pani wie najlepiej, jaka jest odpowiedź, czy nie?
Albo nie wstrzeliłeś się w klucz na maturze.
Albo w ogóle w testach, no nie?
No różne, wiecie to.
Takiego mamika widziałem wczoraj, nie? Że mama pyta dziecko, jak było w szkole, a tu jest taki dymek z takim A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D i tam pokazane są, które on tam pozakreślał, no nie? Fascynujące życie w szkole. Ale chodzi o to, nie mają okazji dzieciaki błędować, czyli na swoim, na swoich błędach nie mogą się uczyć, nie wnioskują, krytyczne myślenie i tak dalej.
Mhm. Zabija myślenie.
No to ma wie, wiele, no nie?
Kreatywność. Jesteś taki szablonowy. A błędy pozwalają być niezwykle.
Świat lubi szablonowych i później wychodzą szablonowi, no.
Mhm.
Magistrzy, inżynierowie szablonowi.
No i jak, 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 jak sobie poradzić z tym yy, poprzez popełnianie błędów w rodzinie?
No po prostu błędować. A w, w rodzinie?
No, bo zacząłeś wątek o edukacji domowej.
Tak, tak. No i, no i wracamy. W edukacji domowej dzieciaczki mają szansę w końcu nie rozwiązywać zadań według klucza pani.
Hmm. Mhm.
W domu nie ma pani.
Nie ma pani.
Nie ma pani. Nie ma nas, nie ma nas.
Jesteś u pani.
Żeby dać...
Ja myślę, że jest coraz więcej teraz już świadomych nauczycieli, którzy też tak jakby chcą dzieci...
Me... Nie ma.
Yy, okay.
Ciekawe, czy oglądają nas jacyś świadomi nauczyciele.
Pozdrawiamy serdecznie, ja wierzę, że są.
Nie, żartuję oczywiście. Paulinka, pozdrawiamy cię.
Nie bójmy się popełniać błędów.
Siostrę moją też pozdrawiam.
Zróbmy dzisiaj jak najwięcej błędów. To jest dzisiejsze wyzwanie.
I mamę.
Skończyłeś pozdrowienia? <laughs> Chcę iść dalej.
Strzeliłem się w blok pozdrowień dla nauczycieli.
<laughs> Sentymentalnie. Popełniajmy dzisiaj jak najwięcej błędów.
I uczmy się na błędach.
Dajcie znać w komentarzach, jak można poradzić sobie z tymi porażkami, aby szybko powstać i ruszyć do przodu. Jakie są wasze strategie. Chętnie się dowiemy i inni też zaznają waszej mądrości.
Ale perliście to skończyłeś.
Do zobaczenia. Cześć! Cześć!